Proszę Państwa, lecimy w takim razie, ja bym sobie posłuchał, bo tutaj y, wczoraj wstawiła y, te y, plotkary. Julia Żugaj wy, wygra taniec z gwiazdami, to jest ciekawe ogólnie. Młodzieżowe słowo roku, Julia Wieniawa. E, oj, Wieniawa, ja lubię Wieniawy po prostu, więc lecimy.
Dostała się do finału Tańca z Gwiazdami, a za kulisami została zapytana o chodzenie za rękę z partnerem tanecznym oraz o ich wspólny tatuaż. Nowy babski podcast
Wspólny tatuaż ma? Uuu, to chyba nie jest tylko znajomy. To chyba nie jest tylko znajomy. Ja kurwa dla swojej dziewczyny bym nie, nie zrobił wspólnego tatuażu, a co dopiero kurwa dla znajomej. Oj, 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 oj. To chyba nie jest zwykły znajomy, coś tu czuję. Że jednak ci, ci detektywi TikTokowi to chyba mieli rację, proszę państwa, z tym, że kobitka sobie poszła z innym i dlatego się rozstała z gościem. Jakbyśmy się też zastanowili tak dłużej, no to przecież ten gościu na pewno nie chciał z nim, z nią yy, zerwać, skoro on się jej oświadczył dosyć niedawno, nie? Siemka, witam serdecznie, Tuskani, witam serdecznie, jesteś Skibidi Sigma, Skibidi Sigma. No jest różnica, jak w pracy mamy parę dziewczyn, sto, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, a coś leży pod sufitem, to często pomaga, pomagam, bo mam metr siedemdziesiąt pięć wzrostu. To niewiele zrobi w większości prac, ale Tysia, jak masz drabinę, to wtedy nie potrzebujesz chłopa, nie? Ani kogoś wyższego, wyższego.
został zalany przez falę negatywnych komentarzy
Swoją drogą, wy, wy byście zrobiły dziewczyny jakiś tatuaż ze znajomym? Taki wspólny? I ja kurwa nawet dla partnerki bym wspólnego tatuażu kurwa nie zrobił, a co dopiero za, dla znajomej. Jakby to dla mnie to jest grubo, nie? No, grubo.
i główna zamieszana postanowiła odnieść się do swoich słów o zdradzie. Jeden z pracowników Sephory opowiedział o negatywnym spotkaniu z Julią Wieniawą, a dodatkowo przejrzymy sobie finałową dwudziestkę na Młodzieżowe Słowo Roku. Zaczniemy sobie od top dwadzieścia na
Nie. Eee, Tancerz pokazał jej pas, pas doble. Jest jego? Pasadoble? Co to jest pasadoble? Do trzech metrów kobieta może wchodzić na drabinę, ale tak jest to też mniej dźwignięcie. Mm, ale te B, kierowniczka... A, bo tu tam piszecie jeszcze dalej o tym, nie? Ja o czym innym pytam.
Młodzieżowe Słowo Roku. Jak wszyscy zapewne dobrze pamiętacie, w dwa tysiące dwudziestym trzecim wygrało słowo rel, które jest prężnie używane do dnia dzisiejszego.
Nie pamiętam. A, rel.
Natomiast w tym roku pojawiło się wiele naprawdę konkretnych powiedzeń, które możemy napotkać zarówno w formie mówionej, jak i pisanej.
Rel, rel.
Dzięki zaangażowaniu głosujących do plebiscytowej bazy trafiło tysiące ciekawych słów i wyrażeń, spośród których jury wyłoniło finałową dwudziestkę. Internauci znów pokazali, jak żywa, różnorodna i zabawna jest polszczyzna młodych. Pojawiły się słowa zarówno związane z mediami i grami, jak i te pochodzące z codziennych rozmów i żartów.
Już tradycją stały się skrajne emocje przy wyłanianiu zwycięzcy, pomimo tego, że to tak naprawdę niczego nie zmienia. W tym roku P W N opublikowało listę top dwadzieścia, na której znalazły się takie słowa jak Sigma, cringe czy slay, których znaczenia raczej nie muszę wam tłumaczyć, bo są one już mocno zakorzenione w naszym slangu.
A Kukol?
Natomiast pojawiło się kilka nowości, a nawet o niektórych sama nie wiedziałam, dlatego teraz wam je przedstawię. Aura, Azbest, Bambik, Brainrot, Brat, Cringe, Czemu, Delulu, Fin, F R, Glamour, Goat, Oj, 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 Baka, Oporowo, Riz, Sigma, Skibidi, Slay, Womp Womp, Japi.
No to mi Weronika pisała, chyba prywatnie mi wysłała tą listę. Nie wiem, kurwa, dziwne te słowa, jakby nie wiem, co w nich fajnego. Nie zrobiłabym wspólnego tatuażu, mało tego, nie zrobiłabym sobie w ogóle tatuażu, ale u facetów mi się podobają. Praktycznie mają ograniczenie do, a to to już dalej o tym samym, kurwa, jako że to mój konik, jak ktoś przychodzi i mówi, że chce jakiś tatu dla chłopaka, dla męża, et cetera, to odradzam i pytam, czy na pewno po piętnaście razy. No, o to chodzi, bo to jest trochę dziwne.
Wow, nie, niektóre są naprawdę ciekawe. <clears throat> Głosowanie na Młodzieżowe Słowo Roku dwa tysiące dwudziestego czwartego potrwa do końca listopada. Każdy może oddać głos na jedno wybrane słowo, które jego zdaniem zasługuje na miano najbardziej reprezentatywnego dla młodzieżowej polszczyzny.
Bambik?
Wyniki plebiscytu pojawią się w grudniu, więc już niebawem dowiemy się, jakie słowo zostanie tegorocznym hitem. Tymczasem w komentarzach pod postami dotyczącymi plebiscytu możemy zobaczyć wiele ciekawych reakcji. Skąd tam się bierze co roku jakieś oporowo? Ale szczerze, ta lista jest tak dobra, że aż ciężki wybór jest. Skibidi i Sigma to jest topka. Pewnie jak co roku wygra coś, co nikt nigdy nie używał. Ja osobiście staram się nadążyć za wszystkimi slangowymi trendami, ale muszę przyznać, że niektóre słowa widziałam po raz pierwszy. Jestem bardzo ciekawa, czy wy znaliście je wszystkie i które waszym zdaniem zostanie młodzieżowym słowem
Hmm. Że Sigma, to już wiem o tym. Chyba Sigma wygra, nie? Bo tu teraz wszyscy gadają Sigma.
tego roku.
O, no, no, no. <laughs> No o tym mówię właśnie.
Jakiś czas temu pewien TikToker opublikował filmik, w którym mówi o swoich doświadczeniach z celebrytami.
<laughs>
Ernest jest pracownikiem Sephory, a na swoim koncie prowadzi serię, gdzie opowiada o spotkaniach z różnymi sławnymi ludźmi, którzy robili
To, że ja mam uwierzyć, że on kurwa akurat w tym sklepie w Sephorze to aż tak dużo przychodzi sławnych osób? Coś mi się ciężko uwierzyć w to akurat. Jakoś tak śmierdzi mi trochę skamem, jakimiś pierdo-, pierdołami gadającymi, nie? Ja nie wierzę, że typ robi sobie content na tym, że super sławne osoby przychodzą do sklepu, w którym akurat on pracuje. Jakby <laughs> trochę mi się to trochę, że tak powiem, gryzie, że tego jest tak dużo, nie?
Jakby nie?
Zakupy w jego miejscu pracy. W takiej krótkiej formie mówi, jakie wrażenie zrobiła na nim dana osoba i czy cała interakcja była pozytywna, czy raczej niekoniecznie. W trzeciej części serii opowiada o spotkaniu z Julią Wieniawą. Myślę, że tej postaci nie muszę nikomu przedstawiać. Julia jest topką w polskim showbiznesie nie od dziś. Oprócz kariery muzycznej jest również aktorką, która brała udział w produkcjach takich jak Kobiety Mafii, Wszyscy moi przyjaciele nie żyją, czy hit zeszłego roku Chłopi.
A, oglądałem to. Wszyscy moi przyjaciele nie żyją, oglądałem to. Syf. Znaczy, tylko scena seksu mi się podobała, nic poza tym, nie? Ech, no.
W porównaniu do innych historii, ta wybrzmiała wyjątkowo negatywnie. TikToker stwierdził, że dziewczyna zachowywała się w sposób opryskliwy i dodał nawet, że spotkanie z nią było bardzo wyczerpujące, tak jak spotkanie z wampirem energetycznym.
To było najgorsze spotkanie z artystą, jakie kiedykolwiek w życiu miałem. Opryskliwa, roszczeniowa i taka dziwnie energetycznie. Moim zdaniem pod tym płaszczykiem delikatnego i skromnego uśmiechu kryje się zupełnie inna osoba. Obsługa Julii była bardzo wyczerpująca, niczym spotkanie z wampirem energetycznym.
W komentarzach internauci stwierdzili, że Wieniawa od zawsze dawała vibe niemiłej dziewczyny, tym samym dając wiarę
Nie wiem, no ja nie, nie, nie wiem, nie mam pojęcia, jak ona jest ym, prywatnie, no może kiedyś poznam, to wam powiem. Natomiast mi się gryzie, to, bo ja, przepraszam, że ja tak mówię, no ale no mi się gryzie, że gościu robi sobie content, opowiadając, że akurat do tego sklepu, w którym on pracuje, to tyle sław przychodzi, że on co może mówić, jak oni reagują, nie? No nie, nie wiem, nie?
słowom mężczyzny. Czyli Wieniawa we wszystkich swoich filmach gra po prostu siebie samą. Obsługiwaliśmy z ekipą kiedyś strefę V I P na Openerze, to też mieliśmy cyrki z Wieniawą. Wieniawa nawet w reklamie Apartu daje taki vibe. Jak się okazało, ambasadorka L'Oreala nie pozostała bez odpowiedzi i jej pełnomocnik skontaktował się z redakcją Pudelka, gdzie w swoim oświadczeniu wyraził zbulwersowanie całą sprawą. Stwierdził, że cały TikTok szerzy, jak to sam nazwał, fake newsy, a pani Julii jest z tego powodu bardzo przykro i w normalnych okolicznościach w ogóle by się tym nie przejęła, jednak z uwagi na domniemane kłamstwa internauty i tak ogromny zasięg opublikowanego filmu, Wieniawa musiała zareagować.
Mhm.
Prawnik stwierdził, że media społecznościowe dają złudne poczucie anonimowości, na które w przypadku pomówień nie mogą
Pierdolisz, że go pozwie. O, żeż w dupę kopane. Serio? To w moim odczuciu w tym momencie Wieniawa idzie na pysk, kurwa, po prostu. Jeżeli to nie jest prawda, to w dupie bym miał to, nie?
się godzić i tym samym wprost sprzeciwiają się takiemu poczuciu bezkarności.
Jezu.
Pudelek zwrócił się o komentarz do autora TikToka, który krótko stwierdził, iż sytuacja miała miejsce już kilka lat temu, nie było żadnej większej awantury czy kłótni, to też Wieniawa nie zapamiętała sytuacji i stwierdziła, że takowa nie miała miejsca.
Mhm. Chyba to jak cenzura.
Dodał, że jak widać po samych komentarzach, większość miała złe doświadczenie z influencerką. Co więcej, doszły go słuchy, że pomimo tego, że ich interakcja była już jakiś czas temu, to w postawie Julii nadal nic się nie zmieniło. Nieco szerzej wypowiedział się na swoim TikToku, gdzie stwierdził, że całe oświadczenie ma wydźwięk, jakby był na niego szykowany pozew, jednak nie powiedział, czy taki dokument faktycznie do niego dotarł, a cała narracja, która została obrana, ma za zadanie obrócić sytuację o sto osiemdziesiąt stopni i to z niej zrobić ofiarę pomówienia randomowego typa z internetu. Cała sytuacja utwierdziła zarówno jego, jak i widzów w przekonaniu, że nie była to jednostkowa sytuacja, gdzie Julka ma na przykład zły
Znaczy jakby mam wrażenie, że to idzie w złą stronę. Julia Wieniawa sobie strzela w kolana wizerunkowo moim zdaniem i przesadza, nie?
humor, a po prostu leży to w jej naturze. To tylko potwierdziło twoją teorię. O Laluni trzeba mówić dobrze albo wcale. O wiele lepiej wybrnęła z tej sytuacji, mówiąc, że ma gorszy dzień i przeprasza za to, niż ten pozew. Nie daj się. Jak ktoś miał wątpliwości, czy to była prawda, to już chyba nie ma.
No tak, no, no utwierdza.
Szczerze mówiąc, nie sądzę, by celebrytka chciała pociągnąć tę sprawę na drogę prawną i myślę, że ubranie oświadczenia pełnomocnika w taki sposób miało być po prostu straszakiem. Może być to potwierdzone chociażby tym, że zostało dostarczone do pudelka, a nie do tiktokera, czy opublikowane na profilu Wieniawy.
Boż.
W praktyce przyniosło to odwrotny skutek, bo po pierwsze już mało kto daje się
Jak jest chamem i pomawia, to słusznie Julia robi. No ale to kurwa, no, czy jak z chamem i pomawia, no jeżeli pomawia, no to yy, okej, tylko że tam jeżeli mamy to doświadczenie, no to że to było kilka lat temu, nie? Tak? Tam dobrze, czy tam było, że to było bardzo dawno temu i że ona tego nie zapamiętała i tak dalej. No ja nie wiem, no, czy pomawia, no może i pomawia, kurwa. To powinna dać oświadczenie zwykłe, że no słuchajcie, no on mnie pomawia. Jest mi z tego powodu przykro, no ale przecież nie, no co ja mogę zrobić? Niech se gościu gada, co gada, a nie pozywać. I co, co jej da pozew? Nic. To jest taki, że ma zamknąć mordę i nie mówić w ogóle wcale, nie?
nabrać na tego typu
Jest osobą publiczną i będą na nią ludzie robić różne teorie. Będą ją pomawiać bardzo często i trzeba się z tym skonfrontować po prostu. Jeżeli doszła ta, te, te pomówienie doszło do, do bardzo dużej skali, że wiecie, że ktoś cię ten i ma to zasięgi i to się jakiś film wy, wybił, no to w tym momencie robi swój film, mówiąc, że no słuchajcie, to nie jest prawda. Nie wiem, dlaczego ten człowiek to gada, no ale co ja mogę zrobić? No, pozywać nie będę, no niech, jak chcę, chcę gadać, chcę sobie zdobyć troszeczkę tej atencji, no to proszę bardzo, no. Jeżeli mia- była taka sytuacja, to nawet jej nie pamiętam, więc no nawet nie mam za co przeprosić, bo ja nie pamiętam, żeby była taka sytuacja, a jak była taka sytuacja, no to powiedzieć, no słuchajcie, no tak, zachowałem się tak, zachowałam się tak, może to był okres, gdzie było mi źle, ale szczerze mówiąc nie pamiętam. Um, Może to był czas, w którym był burzliwy, ale też nie pamiętam, jedyne co robię, to mogę przeprosić za swoje zachowanie, no tyle. Jakby to jest na takiej zasadzie, można z tego wybrnąć bardzo łatwo i bardzo fajnie. To, tak, prawda jest taka, że ludzie uwierzą, jeżeli chcą uwierzyć, nie?
Sylwia. Ja uważam, że jeżeli ktoś chce uwierzyć, że jesteś chamem, prostakiem, świnią, degeneratem i tak dalej, to w to uwierzy, bo chce. I wystarczy tylko jeden mały fragment, że ktoś coś takiego powie, bez żadnego dowodu i już ludzie, tak, na pewno, ona dawa jej taki vibe. No same komentarze te, które oni tam piszą, to tylko to świadczy, że ludzie chcieli uwierzyć, bo może, może jest zbyt sławna, może za dużo ludzi się dobrze o niej wypowiada, i tak dalej, i tak dalej, więc tak, jak w tym momencie usłyszeli, że ktoś się wypowiada negatywnie, to tak, bo oni chcieli w to uwierzyć, więc w to poszli. A jaka jest prawda, to szczerze mówiąc, chuj wie, ja nie wiem, ja podejrzewam, że wy też nie wiecie i można sobie spekulować. Ja uważam, że jeżeli chciałaby z tego wybrnąć, jeżeli to są pomówienia, mogła to spokojnie na spokojnie zrobić, a nie jakiegoś gościa brać do specjalnych statementów i, i płaci jakiemuś typowi. Idiotyzm po prostu, idiotyzm. Strzela sobie w kolano.
Zabiegi, a po drugie nie było to wcale najlepiej napisane pismo, co zresztą widzowie wytknęli w komentarzach. To oświadczenie to był najgorszy wysryw, jaki od dawna przeczytałam.
No.
Nie da się ukryć, że internet zdecydowanie stanął po stronie Ernesta. Jeżeli pojawią się w tym temacie jakiekolwiek aktualizacje, to oczywiście o wszystkim będziemy was informować, dlatego subskrybujcie kanał i bądźcie na czasie. W ostatnich dniach zrobiło się głośno o fragmencie wideo, w którym tiktokerka zdradza swoją kontrowersyjną historię. Wyjaśnia, że zdradziła swojego chłopaka na zapas tylko dlatego, że miała takie przeczucie. Z jednej strony można
Co kurwa? Co? Jak, jak na zapas? Aha, okej. Na zapas se zdradziła. <laughs> O kurwa, tego to jeszcze nie słyszałem. Tego to się bym nie spodziewał, jak ma być. Na zapas kogoś zdradziła. <laughs> Zdradziła na zapas faceta, nie? <laughs> A to ja też będę na zapas wszystko robił. A co mi tam, nie? A chuj tam. Dobranoc wszystko i dobranoc Tristana. Ja to na jej miejscu bym poszedł tam, gdzie pracuję i odjebał mu taki cyrk i jeszcze bym to nagrał i powiedział, że teraz możesz nagrać znowu o mnie. Yy, widziałem to u Nitro? Złoto? W pizdu, kurwa, pierwsze słyszę, pierwsze widzę. Pokażę ten fragment?
by się zaśmiać, bo kto nie chciałby mieć takiej intuicji. Natomiast tiktokerka Zimne Frytki twierdzi, że to właśnie ona dała jej sygnał ostrzegawczy. Jak pewnie się domyślacie, sytuacja szybko wymknęła się spod kontroli i zamieniła się w prawdziwą burzę. Po opublikowaniu tego nagrania dziewczyna została zalana falą hejtu, co skłoniło ją do wyjaśnienia się w osobnym oświadczeniu. Ale od początku.
Falą hejtu.
Kilka dni temu na YouTube
Ktoś jej pewnie prawdę powiedział i już kurwa fala hejtu. Idź spierdalaj, takie kobiety są nic nie warte i, i jak dla mnie możecie sobie gadać o nich co chcecie. To przecież to jest jakiś kurwa psy, przygłup totalny. Kto coś takiego robi? Na zapas se zdradziła chłopaka, nie?
ukazał się
Na zapas se zdradziła chłopaka. No przygłup kurwa. Debil zwykły.
się film z kanału Sraka Pierdata, na którym trzy tiktokerki grały w Nigdy Przenigdy.
Boże.
Aktualnie film ma ponad pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, ale nie stanęło to na przeszkodzie, aby jeden z fragmentów dosłownie podbił internet.
Pytanie, czy to można w ogóle nazwać zdradą, bo ja to zrobiłam w pierwszym tygodniu relacji z tym chłopakiem. Ja to zrobiłam, bo miałam intuicję, że w tym związku on się zachowa nie fair w stosunku do mnie. I się przelizałam z kimś innym na początku relacji, a później się okazało, że on po trzech miesiącach bycia ze mną całował się z inną dziewczyną w moje urodziny. Więc ja przynajmniej nie poszłam na debila i ja mogłam powiedzieć, że spokojnie, ty też się z kimś całowała.
I to właśnie
O Boże. O Boże. O Boże. Niesamowita. Kurwa złoto. No złoto. Daj to jeszcze raz.
Ja to zrobiłam w pierwszym tygodniu relacji z tym chłopakiem. Ja to zrobiłam, bo
Cudowna. To, ta kobieta to jest materiał na żonę, panowie. Na żonę to materiał jest. No. No, to jest, to, to jest materiał na żonę, panowie. To jest kurwa idealna kobieta. Ona ma taką intuicję, pierdolona. Taką intuicję. No, no złoto, kurwa, nie kobieta, nie? Złoto. Nie ma to. <laughs> Kurwa.
bo miałam intuicję, że w tym związku on się zachowa nie fair w stosunku do mnie. I się przelizałam z kimś innym na początku relacji, a później się okazało, że on po trzech miesiącach bycia ze mną całował się z inną dziewczyną w moje urodziny. Więc ja przynajmniej nie poszłam na debila i ja mogłam powiedzieć, że spokojnie, ty też się z kimś całowała.
I to właśnie te słowa wywołały lawinę reakcji. Shot z nagrania momentalnie stał się viralem, a komentarze nie mają końca.
O Boże.
Zdradziła na zapas. Wzrok nieskalany inteligencją. Ona miała intuicję, a więc tak to się teraz nazywa.
<laughs>
TikTokerka nie spodziewała się aż takiego odzewu, dlatego postanowiła nagrać oświadczenie
Ja pierdolę. Eee, kurwa, to teraz jest w sumie... Ty, ale stała się sławna. <laughs> Może prze... <laughs> Może przekuć to w złoto, kurwa. <laughs> A, zdradziła dla zapas, kurwa. No takiej kobiety to ja szukam, powiem wam szczerze. Szukam kobiety, która sobie zdradzi mnie na zapas, no bo pewnie ja też ją zdradzę w pewnym momencie. <laughs> Bo jakby, że inaczej by było, mogłoby być. Boże.
i wyjaśnić całą sytuację na TikToku.
Boże.
Sytuacja, o której mówię w filmie, miała miejsce, jak byłam jeszcze nastolatką, a dla sprostowania mam dwadzieścia sześć lat zaraz. I relacja, w którą wtedy wchodziłam, nie trwała tydzień, tylko trwała znacznie dłużej. Była to relacja, która ciągnęła się tak naprawdę, chodziła przez inne relacje. My do siebie wracaliśmy, zrywaliśmy, wracaliśmy, zrywaliśmy. No taki nastoletni toksyczny związek.
W nagraniu podkreśliła, że to, co mówiła, miało miejsce, kiedy była nastolatką i dodała, że w tamtym czasie jej związek był bardzo burzliwy i pełen toksycznych sytuacji, a w tym momencie patrzy na całą sytuację już zupełnie inaczej. Niestety te wyjaśnienia nie uchroniły jej przed ponowną krytyką w internecie, a z koleżankami stwierdziła,
Ech.
Jakby... <laughs> Bo, bo to też ja bym musiał obejrzeć ten, <laughs> ten film, bo, bo te koleżanki, <laughs> te, kole, te koleżanki to pewnie jej przytaknęły i powiedziały, no tak, no masz rację, no jakby, że inaczej. <laughs> Ale w tym filmie powinna wyrazić swoje zdanie, że ona po prostu, to było, wiecie, jak byłam nastolatką, no głupie te rzeczy się robiło i tak dalej, a nie, że teraz to wyjeżdża, nie? Siema Cfelu, siema a, auto, witam gnoju, wypierdalaj z mojego live'u. Jak chcesz takim językiem się posługiwać, to nie ma problemu. Jesus, a ja po czterech miesiącach yy, kręcenia z typem cieszyłam się, że mu nie dałam, bo w efekcie i tak się posypało. <laughs> A tu o lizaniu? No, a właśnie, bo to tylko o całowaniu jest, nie? Kim ty jesteś? Co ty robisz? E, jestem kimś, kto każe ci wypierdalać i chuj cię to obchodzi, co ja robię. No.
Stwierdziłyście, że slay. Nieraz milczenie naprawdę jest złotem. Z taką świetną intuicją nie przewidziałaś takiej sytuacji?
Kurwa, jak ona powiedziała, że zdradziła, to ja miałem takie w głowie, że przespała się z innym. A tu chodziło, kurwa, o zwykły pocałunek. Łe, to takie, kurwa, wiecie co. Gnojkiem była i tyle, nie?
Boję się życia, w którym zdrada staje się slay. Co mam powiedzieć? Okropny dobór słów, które w ogólnym odczuciu robią naprawdę złe wrażenie.
No.
Warto pamiętać, że każdy popełnia błędy, ale tiktokerka na pewno będzie teraz na dużym świeczniku i to jej czyny pokażą, jakie naprawdę miała intencje. Zostawiam wam sekcję komentarzy i
No ale jeżeli to naprawdę było tak, że ona po prostu sobie gada, że no wiecie, no byłam dzieckiem i tak dalej. I że to taka relacja była między nami, on mnie, ja jego, wiecie o co chodzi, no bla, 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 bla. E, I że teraz jest zupełnie inna w życiu, bo czegoś takiego nie zrobiła, to by był inny wydźwięk, a ona tam pewnie się to powiedziała i się zaczęły śmiać, chichrać z tego i to jest na takiej zasadzie, nie? E, Cynku, powiedz mu, że Adam każe mu wypierdalać. E, ty, Auto Flowers, Auto Flowers, Adam ci każe wypierdalać z mojego live'u. Chuj cię obchodzi zresztą, kim ja jestem. Nie kimś, kogo powinno to obchodzić, nie? Czyli masz trzydzieści pięć? Dwa lata.
chętnie poczytam, co wy o tym sądzicie.
Mm.
Już za kilka dni na parkiecie o kryształową kulę powalczą trzy pary. Julia Żugaj i Wojciech Kucina, Maciej Zakościelny i Sara Janicka oraz Vanessa Aleksander i Michał Bartkiewicz. Pomimo głośnych nazwisk biorących udział w Tańcu z Gwiazdami, chyba wszyscy się ze mną
Mhm. E, jebać was cwele jebane. O, autko się odpaliło, ale fajnie, fajnie, pisz tam, pisz tam. Chyba jedyną osobą, która pisze na tym, na czacie, więc pisz, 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 obrażaj sobie, obrażaj. Nie? W ogóle dziękuję ci bardzo za to, że piszesz, bo ten kick to kurwa nikt nie pisze, to chociaż ty coś piszesz, bo już normalnie powiem ci szczerze, ten kick to taki dziwny, nie? Ja tu Asencja co prawda opłaciła kika mi donatem, więc dziękuję bardzo, ale na tym kicku kurwa się nikt nie odzywa, to chociaż ktoś się odezwał i ktoś tutaj powyzywa ludzi, nie?
Fajnie, fajnie, podoba mi się. Ale nie będę tego czytał, dobra, na głos, bo jeszcze dostanę, kurwa, tego, mm, bana, okej? Więc sobie pisz, obrażaj, tam wyzywaj, ale ja tego nie będę czytał, bo nie chcę. Ja sobie przeczytam y, w głowie, dobra? Bo jak będę tak czytał to, co ty piszesz, to ja bana dostanę, wyrwę se, kurwa, nie? A gdzie streamujesz jeszcze? Na Kick, y, Kick, Twitch i YouTube, nie? No, Kick, y, Twitch i YouTube. Masz te linki w tam, powinno być w Kicku ten autko, nie?
zgodzicie, że ta edycja, w szczególności w mediach społecznościowych, należy zdecydowanie do pierwszej wymienionej pary. Julia i Wojtek od samego początku zachwycali publikę, nie mówiąc już o samych żugajkach, które wspierają swoją idolkę na każdym
No słuchajcie, no to, to nie jest tak, że ona może być tam, ona może nie, nie nawet nie, ona nie musi być nawet najlepsza. Ona jest po prostu Julią i to wystarczy i ona będzie wygrywać. I ona to wygra w pizdu, nie?
kroku. Pomimo
Nie słyszałeś, że kazałem ci, okej, e, murowy pan. O. Serio, to dwa lata to nie widzą różnicy? Dlaczego nie ma czatu z Kiku przy reszcie czatów? E, Vera, ponieważ szkoda mi miejsca na to, to jest po pierwsze, a po drugie i tak nikt nie pisze nic na czacie, nie? No więc nie ma sensu.
lekkich zawirowań, w szczególności prywatnych, Julka melduje się w finale programu, a my przyjrzymy się kilku aktualnym sytuacjom. W tamtym roku Roxy Węgiel wraz ze swoim partnerem tanecznym wpadli na pomysł, aby widzowie mogli wymyślać im challenge. Na finałowy odcinek wokalistka miała wyzwanie, że jeżeli wygra program, to musi zgłosić się do reprezentowania naszego kraju na Eurowizji.
O!
Tym razem Julka wraz z Wojtkiem, inspirując się zeszłoroczną parą, również postanowili dać możliwość wysyłania challenge'y przez odbiorców. I padło na tatuaż. Przy wejściu do finału para obiecała zrobić wspólny tatuaż, który
Aha! O, to na takiej zasadzie. Ja myślałem, że tatuaż oni już zrobili. A, no to, no to okej, no to inna sprawa, nie? Adaś coś się y, y, tutaj pisze. Może nie piszą, bo ich nie widać. O. Moż, możliwe, że nie piszą tak, nie?
wywołał małe poruszenie. A tak mówili o tym tuż po samym programie.
Na finale już będziemy mieli nowe tatuaże.
Będziemy pokazywać nowe tatuaże.
Dobra, a jaki macie plan na ten tatuaż?
Jeszcze nie wiemy do końca.
Nie wiemy, na pewno coś związanego z czwórką.
Dość szybko wywiązali się z wyzwania i zapowiedzieli, że już w finale będą prezentować się z nową dziarką. Dziennikarka zapytała ich również o to, jaki stosunek mają do chodzenia za rękę za kulisami programu, na co Julka pewnie odpowiedziała, że czuje wtedy przekazywane wsparcie i czuje się po prostu o wiele lepiej.
Jak Julka chce, żebym ja gdzieś szybciej poszedł, to po prostu mnie łapie i mnie ciągnie jak takiego pięciolatka i ja idę po prostu za nią.
Ale to chodzi o bardziej wsparcie takie. Jak stoimy na odpadance i bym stała tak sama ze sobą i Wojtek po prostu obok, to byłoby jej na pewno dużo ciężej niż jak on mnie po prostu złapie za te ramiona i po prostu czuję takie, wiesz, fizyczne wsparcie.
Ale ja też jestem bardzo powolny.
Pomimo powątpiewania ludzi, jaka relacja ich łączy, na pewno nikt nie podważy dobroczynności Julii, która opowiedziała, na co chciałaby przeznaczyć wygraną z programu.
Pieniądze chcę
Ona jest milionerką, ona nie potrzebuje, wiecie, pieniędzy z programu.
Ale <clears throat> się trochę nie dziwię, że ten facet był zazdrosny, nie? Jakby no nie, nie. Jeżeli moją kobietę co chwilę jakiś typ trzyma za rękę i czuje ona wsparcie fizyczne od niego, a nie ode mnie, no to się nie dziwię, że się kurwa posypało, nie? Bo ten gościu nie chciał jej zostawić ogólnie. Nie wierzę w to, bo jaki facet chce zostawić kobietę, której się parę miesięcy temu oświadczył? Przecież to bardzo mało czasu minęło od jego oświadczeń. To on się oświadczył, a tutaj raptownie się rozstali, więc raczej tu chodziło o to. Dobranoc, synku, dobrej nocki, dobranoc, Patryk. To idę tam, a ty tutaj. Chodzenie za ręką, a dziaranie się. Chryste Panie powiedział, że sam, że są razem. A, że są razem? Nie, oni nie powiedzieli, że są razem, tylko po prostu, ale to ewidentnie mówi, nie? No. Gimper mówił, że tam taki erotyzm lata, że to u nich normalne, że się bzykają. Możliwe, no kurwa, no co ja ci mogę powiedzieć, no chcę, to niech tego, ale po co kłamie na prawo i lewo?
Oddać na cele charytatywne, więc no wiadomo, jeśli wygram, to pomogę, jeśli nie, to nie, ale to jakby dla mnie nie jest żadna taka napędzająca mnie korzyść materialna.
Ja osobiście jestem zafascynowana każdą z finałowych par, a wykonana przez nich praca robi naprawdę niemałe wrażenie.
No bo ona jest bogata.
Trzymam za wszystkich kciuki, a wy, kochani widzowie, jeżeli nie chcecie, żeby cokolwiek
Ty powiedziałeś, że są razem? Ja powiedziałem, że są razem? Kiedy? To ja przy tańcu z, za dzieciaka naleciały deklarację, skończyłem tańczyć. Teraz sobie chcę twarz wytrzeć celami charytatywnymi. Nie, ona chyba mówiła o tym już na początku chyba... U, u. Światełko mi pierdolnęło. E, ona chyba mówiła już e, dosłownie na początku zabawy z tańcu z gwiazdami, że to jest jej marzenie wielkie i że nie chodzi jej o pieniądze i że przeznaczy ce, na cele charytatywne już na starcie. Nawet nie wiedząc, czy się dostanie dalej, czy się nie dostanie, więc chyba naprawdę jej o to nie chodzi, nie? Ale z tym facetem, jak mam być szczery, no trochę dziwnie, podejrzane, że ona po prostu chce, żeby on ją trzymał za rękę, chce, żeby on ją obejmował. To nie są takie normalne rzeczy, mam wrażenie, które powinien robić jako nie jej facet. No i się nie dziwię, że ten facet był wkurwiony, pewnie awantur mieli sporo za, na ten temat. No nic, no.